Z działalności sołtysa i Rady Sołeckiej Sołectwa Lubowo za okres kadencji od czternastego lutego dwa tysiące jedenastego do dziewiątego marca dwa tysiące piętnastego. Szanowni Państwo, w upływającej właśnie kadencji sołtysa i Rady Sołeckiej Lubowo, obejmującej miejscowości Lubowo i Karolewo, odbyło się dziewięć zebrań wiejskich oraz piętnaście posiedzeń Rady Sołeckiej działającej w składzie Eugeniusz Stańko sołtys, Agnieszka Niezborała członek, Robert Rusinek członek, Witold Pospieszny członek. Tematem zebrań wiejskich były sprawy bieżące, sprawy związane z podziałem środków finansowych przyznanych przez gminę Wronki. W dwa tysiące jedenastym nasze sołectwo przystąpiło do programu Wielkopolska Odnowa Wsi na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego. Liderem tej grupy na zebraniu wybrano panią Paulinę Dąbrowską. W roku dwa tysiące dwunastym opracowaliśmy z pomocą pani Anny Wójcik, inspektora do spraw pozyskiwania funduszy zewnętrznych i obsługi jednostek pomocniczych Urzędu Miasta i Gminy Wronki, plan odnowy miejscowości, który został przyjęty przez Radę Miasta i Gminy Wronki w grudniu dwa tysiące trzynastym. Chcę przypomnieć, yy, yy, chcę przypomnieć, że ze środków finansowych przyznanych sołectwu wykonano lub zakupiono niezbędne rzeczy. Rok dwa tysiące jedenasty. Zakup i montaż elementu klimatyzacji świetlicy. Rok dwa tysiące dwunasty. Zakup i montaż drzwi wejściowych do starej części świetlicy oraz dofinansowanie oprawy muzycznej biesiady dożynkowej. Rok dwa tysiące trzynasty. Zakup szafy chłodniczej z dofinansowaniem Urzędu Marszałkowskiego, zakup zestawu garnków i czajnika elektrycznego do kuchni oraz opłacenie oprawy muzycznej biesiady dożynkowej. Rok dwa tysiące czternasty. Zakup rzutnika wraz z ekranem i taboret, i taboret gazowy. Te dwa zakupy zostały także dofinansowane przez Urząd Marszałkowski. Zakupiono też piętnaście termosów do napojów i jak w latach poprzednich zapłacono za oprawę muzyczną biesiady dożynkowej. Natomiast ze środ-, ze środków Urzędu Miasta i Gminy Wronki w okresie kadencji wykonano ogrodzenie placu zabaw, postawiono dwie ławki parkowe na, na tym placu, posadzono, posadzono wokół placu zabaw, a także przy świetlicy drzewka. Wykonano remont małego korytarza w starej części świetlicy, wymieni-, wymieniono drzwi wewnętrzne trzy pary oraz wykonano prace malarskie. Zakupiono do zaplecza kuchennego chłodziarko-zamrażarkę oraz kosę spalinową do koszenia trawy. Z początkiem roku dwa tysiące czternastego złożyliśmy, złożony został wniosek o zainstalowanie trzech lamp oświetleniowych w sołectwie. Niestety ze względu na brak zabezpieczonych środków finansowych w roku budżetowym dwa tysiące czternastym tego zadania nie wykonano. W związku z tym wniosek po-, y, ponowiono w roku bieżącym i mam nadzieję, że ta inwestycja znajdzie swój pozy-, swoje pozytywne rozstrzygnięcie w dwa tysiące piętnastym roku.
Rada Sołecka we wrześniu dwa tysiące czternastego roku złożyła wniosek do Zarządu Starostwa Powiatowego w Szamotułach o remont drogi powiatowej numer osiemnaście trzydzieści osiem na odcinku Wartosław-Lubowo. Wniosek został, można tak powiedzieć, pozytywnie rozpatrzony przez Zarząd Starostwa. Na początku roku dwa tysiące piętnastego złożono wniosek do burmistrza miasta i gminy o remont drogi gminnej Lubowo-Karolewo oraz o zamontowanie jednego elementu siłowni zewnętrznej przy placu zabaw. W okresie kadencji wraz z członkami O S P organizowano corocznie biesiady dożynkowe, Dzień Dziecka, Dzień Kobiet. W roku dwa tysiące czternastym wraz z Towarzystwem Miłośników Ziemi Wronieckiej zorganizowano przy okazji obchodów Dnia Dziecka Przywitanie Lata. W maju dwa tysiące czternastego O S P zorganizowało obchody jubileuszu sześćdziesiątej piątej rocznicy powstania. Jako sołtys sołectwa uczestniczyłem w sesjach Rady Miasta i Gminy Wronki oraz w innych spotkaniach i szkoleniach organizowanych przez burmistrza miasta i gminy Wronki oraz, y, innych jednostek or-, o, y, organizowanych przez burmistrza miasta oraz inne jednostki organizacyjne. W tym miejscu chciałbym podziękować panu burmistrzowi i jego zastępcy za czteroletnią współpracę. Dziękuję również radnym Rady Miasta i Gminy starej i nowej kadencji. Osobne podziękowania składam kierownikom referatów oraz pracownikom Urzędu Miasta i Gminy Wronki za wspólną pracę na rzecz naszej społeczności. Pragnę również serdecznie podziękować członkom Rady Sołeckiej i członkom O S P za rzeczową i pełną zaangażowanie, zaangażowania pracę na rzecz naszego sołectwa. Na zakończenie słowa po-, na zakończenie słowa podziękowania kieruję do mieszkańców Lubowa i Karolewa za efektywną i pełną poświęcenia pracę dla naszego społeczeństwa. Dziękuję.